Z tej strony Lena i dzisiaj zrobimy intro i ze mną jest moja koleżanka Wiki.
Hejka!
No i robimy intro. Nie to, nie to, nie to, gdzie jest intro?
Ja nie mam intra, a Lena ma, no to.
Aha, ja zna- już znajdę.
Nieważne, nie ma. Ała! A ona ma.
Muszę, słuchajcie, okazało się, że muszę zrobić nowe intro.
No nie, chyba sobie jaja.
Był... Słuchajcie, moje intro było w koszu, także jestem w koszu, także...
Ona, ta co znalazła... Ej, słuchajcie, ta co znalazła pod intro.
Poczekaj, ee, moje intro. Dobra, wezmę intro z filmika. Z tej strony Lena, ale zanim słuchajcie moje przywitanko standardowe już od... To jest drugi filmik z tym przywitankiem. Także ja wam nie przeszkadzam.
Никто не нужен, я сама себе принцесса. Есть корона, каблучки, никакого стресса. Мне никто не нужен, я Лайки.
Kochani, z kamerką nagram filmik, jak będę u Leny, czyli już w ten poniedziałek, jeżeli oczywiście pójdziemy do szkoły w ten poniedziałek.
Ale mamy teraz ferie.
Nie. No to znaczy tak, do... Mm, do coś ja zrobiłam źle, czy jak? Dobra, nieważne. Bo y, chyba każdy ma teraz Jelena. Y, ale dobra, nieważne. Y, I od poniedziałku y, będzie taki y, chyba filmik z kamerką y, u Leny.
Także słuchajcie, i nowe intro będzie. I słuchajcie, e, niedługo będziemy kończyć. E, I dzisiaj gramy sobie w sklep i ja, Wiki już do mnie dochodzi, tylko musimy się załadować.
Y, dobrze, a kto tak w ogóle jest?
Całkiem ładna jesteś, naturalny.
Jesteś tu na serwerze w ogóle ty, Boruwo? Boruwiaku, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
No ja, ja na pewno gdzieś. Ej, tu!
Boruwo ma gdzie, gdzie?
Tu!
Gdzie? Nie widzę cię.
No tu jestem koło tego małego brzdąca.
A tam jesteś. To ty już masz takie duże?
No, bo ja teraz zaczęłam.
No, zaczęła beze mnie. No jak tak można? Jak ona miała czelność?
X D, ale ty się zachowujesz jak pięciolatek. Nie obrażam w, w, tak w pięciolatków, ale ona ma osiem i pół, także to jest różnica.
Spadaj, już nie będziemy. Ty masz też.
Jestem od ciebie starsza.
No i co, ale tylko...
A zawsze w przedszkolu się ze mnie śmiałaś, że to ty jesteś starsza, bo jesteś wyższa.
Nie! Ej, ale w ogóle to jest prawda, ona jest ode mnie starsza, ale tylko o dwa miesiące, czy tam trzy.
Człowieku, w którym ty masz urodziny? Ona nawet nie wie, kiedy ona ma urodziny.
W lutym.
No właśnie, ja mam w styczniu.
No ale to jest pięć sześć miesięcy. Tylko, nie cały rok.
Pięć! Jakie pięć, człowieku?
To ile?
Nieważne, już nie gadajmy.
Ona jest porypana.
Hop, hop.
<laughs> Nie no, przepraszam, nie jesteś taka, jak to oglądasz.
Wiesz, jak jeżdżę, że co najlepiej. Jeżeli ktoś fajny to ogląda, to proszę dać mi subskrypcję.
<laughs> A właśnie, dajcie mi subskrypcję, dzwoneczek, cicho tam.
Nie, bo teraz
Dajcie mi subskrypcję, dzwoneczek, no i no i łapkę w górę, żeby nie, żeby nie ominąć żadnych moich filmów.
też.
Jej to możecie tam omijać, no ale moje, broń Boże.
Nieprawda, mojego też nie można ominąć.
<laughs> Ona ma mniej subskrypcji.
Nie znam.
<clears throat>
Małpo.
Ej, dobra, Wika.
Co?
Ym, wiesz, że tu się da rabować bank? Wiesz, że tu się... Ej, Wika, wiesz, że tu się da rabować? Wiesz, że tu się da rabować kogoś z pieniędzy? Ale jak są <laughs> te... No to idź, bardzo proszę, chodź.
Dobra, idę. Idę cię odwiedzić, Lena.
Okej, ja ci tutaj stoję przy drzwiach.
Czy ty już masz te lasery, jak ja?
Nie.
Ja myślę, że tak i mnie próbujesz oszukać.
Ej, ale na serio się da ten okradać. Ale ja cię nie zabiję. Jezu, ja mam kasy mało.
Ja też.
Ja mam tylko jeden ka.
To jest mało.
No.
Ja mam sto dziewięćdziesiąt sześć.
No chodź ty. Banio.
No ty!
<laughs> Nie wyjdziesz stąd. <laughs> Ja zebrałam.
Ale wiesz, że się nie da okradać.
Da się, bo ja tu cały czas stoję i ty teraz nie możesz, bo ja zbieram. Ty...
No to zobaczymy. Poczekaj. Poczekaj, zejdź. Jak będzie trzynaście, to zebrać. To zobaczymy. No idź stąd, bo próbuję zebrać. No i widzisz, nie da się.
Ale nie, bo ja zebrałam, bo ja cały czas dostaję teraz.
Nie, Lena, bo to się nie da.
A ja ostatnio obrabowałam. No to chodź, zobaczymy, czy ja u ciebie.
No to chodź.
No to otwórz mi.
No ja ci otwieram.
No debilu!
<laughs> Ej, wiesz, że na filmikach nie wolno przeklinać, bo ci skonfiskują film?
Debilu, to nie przy...
<laughs> Dobra, ja idę do mojego gościówy. Do mojej najlepszej przyjaciółki idę.
Czyli do mnie.
<laughs> Nie! Do takiego, do tak, on, on jest obok mnie. <laughs>
Jak zwykle. Jak będziesz coś mówić, to ja ci nie odpowiem.
Okej.
O, ty dasz się tu. Dobra, nieważne. Kurczak to jest taki ktoś koło.
Ej, chodź, ej, chodź do mnie. Chodź do mnie. Mam, mam, mam ten. Mam miecz.
Ten co tam.
Ej, Wiki. No Wiki. Oka. To okej.
Mówiłam, że nie będę ci odpowiadać.
A teraz odpowiedziałaś? Dobra, Wika, chodź, bo ja mam y, coś fajnego strasznie. Patrz, jaki ja mam już sklep, chodź.
Nie idę do ciebie, bo ja mam zaraz zamknąć.
Nie!
Myślisz, że ja cię nie znam?
No dobra. No ale chodź, no to będziesz stała przed.
Nie. Chyba cię pogięło.
Ej, Wika, a ty zamykasz?
No, ja zamknęłam.
Ja nie zamykam, bo po co?
No, żeby cię nie kradli. Tak jak ty powiedziałaś.
Ale ja, zablok- ja zablokowałam ten, okradanie, Wika, bo się da.
Odblokuj.
Nie, bo nie chcę, żebyś mnie okradła.
No odblokuj mi rzecz te drzwi!
Nie. No to idź do siebie, nie chcę cię.
A to się
Tak, panie Edziu, no pan dzisiaj sadełko przybrał, no, no, no tak. Zdecydowanie tak uważam, że pan sadełko przybrał i wszystko, no bo wie pan, pan taki sadłowy, no fajny taki. Idę do swojego domu. <laughs> Byłam u ciebie. Mózg mam.
Gdzie jest? No wyjazd!
<laughs> Wiesz, że to jest mój dom. Tam jest twój.
Mi się dawno powiedziało.
<laughs> Ja mam pierwszy, ja mam pierwszy ten. Sklep.
No,
A wiesz, że mój pierwszy klient jest? Drugi?
a jak tu tam łażą klienci?
No mam trzeciego klienta. Ej, a u ciebie, a, a u, ej, jak masz te, ej, przyjdź do mnie, ja cię nie zabiję, bo chcę zobaczyć, czy widzisz moich klientów. Tu jest winda, Wiki.
Wiem, przecież ja już mam ją kupioną.
Ja też. Ale chciałam ci powiedzieć.
Dopiero to odkryłaś?
Nie, już dawno to odkryłam.
No jak dopiero teraz mówisz.
No bo chciałam ci uświadomić.
Jak masz mi uświadomić, jak ja o tym wiem? Ej, ty, pojadę po tamtego gówno. Koło. Ile pięter się da mieć w sumie?
Da się tu mieć ogólnie... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem...
Osiem pięter.
Osiem? Co? Aż tak dużo? To więcej niż w tamtym.
No, ale tam coś było jeszcze pokazane, bo to chyba jeszcze można mieć więcej. Tak, jeszcze można mieć chyba więcej pięter.
Nie, bo już nie ma schodów.
Po co ci schody, jak masz windę?
No ale nie, na tamtym. A bo ci chodzi o ten tamten, a mi o tamten chodziło.
No nie.
No to widzisz. Skarbówko.
No otwórz mi, bo chcę zobaczyć twoich klientów.
A widzisz?
No nie wiem teraz. No co z daleka nie możesz otworzyć?
Są jacyś klienci?
No.
No to ja ich nie widzę. Widzę tylko panią kasę.
Patrz, mam loda.
Ja też mam loda. Ej ty, dobra, teraz sprawdzę, czy da się.
Nie, bo ja mam zablokowane.
No to weź zbierz, zobaczymy, czy się da. I otwórz tego loda.
Nie, bo ty mnie okradniesz.
No chcę zobaczyć, czy się da.
Tak naprawdę się nie da. X D nabrałam ci, tak naprawdę się nie da.
Mówiłam przecież. Otwórz mi drzwi.
No, otworzyłam.
E, to słabe, że, nie, że ktoś nie widzi twoich klientów.
Ej, co to jest Build More General Old Things Store? A dobra, że oni chcą jedzenie.
Chodzisz na dodatkowy angielski, to powinnaś wiedzieć.
A ty w ogóle nie umiesz. <laughs> No to powiedz, co to jest.
Człowieku, ja mam mamę, która zna milion języków.
A no to powiedz, jak jest po angielsku y, ten. Mm, nie, poczekaj, muszę wymyślić. Y, y, ten. Jak jest po angielsku kanapa?
Co?
Jak jest po angielsku kanapa?
No powinnaś wiedzieć.
No ale ja się ciebie pytam, bo chcę wiedzieć, czy ty umiesz.
Ej, bo do mnie przyszedł Pepson i on nie ma twarzy.
No bo Pepson nie ma twarzy.
Serio? Nie zauważyłem.
Pepson jest łysy. Ej, która jest? Poczekajcie. Babcia! Ja mam angielski o dwunastej trzydzieści. Tak.
Nie drzyj się.
To będę. Ej, dobra, będzie kolejna część, bo odcinek już trwa czternaście minut, tak do szesnaście, osiemnaście przedłużymy. Nie, dwadzieścia.
Człowieku, niektóre filmiki trwają godzinę.
Ej, ja muszę wyjść i wejść.
Mam nadzieję, że będzie w tym odcinku ósme piętro.
I słuchajcie, już wybudowałam. I słuchajcie, ja ten odcinek muszę kończyć.
Myślałam, że to był twój syn. Nie otworzyła się.
Poczekajcie.
Może się da.
Ej, słuchajcie, ja muszę już kończyć, także papa na kolejny odcinek.